Top pięć celebrytów, którzy mają fortunę, ale żyją skromnie. pięć. Jennifer Lawrence. Choć jej filmy zarobiły setki milionów, aktorka przez lata mieszkała w zwykłym apartamencie i znana jest z prostego stylu życia. Unika drogich aut i luksusowych gadżetów, stawiając na komfort i prywatność. cztery. Adam Sandler. Komik wart setki milionów dolarów codziennie chodzi w za dużych koszulkach, dresach i klapkach. Zamiast limuzyn woli zwykłe auta i szybkie jedzenie, a swoje miliony przeznacza na przyjaciół i rodzinę. trzy. Mark Zuckerberg. Miliarder i twórca Facebooka nosi w kółko te same szare koszulki i jeździ starym Volkswagenem. Prostota pomaga mu w podejmowaniu ważnych decyzji i utrzymaniu równowagi w codziennym życiu. dwa. Ed Sheeran. Jeden z najlepiej zarabiających muzyków świata mieszka w swojej rodzinnej wiosce w Anglii. Uwielbia lokalne puby, zwykłe ubrania i unika wielkiego blichtru, prowadząc niemal normalne życie. jeden. Keanu Reeves. Aktor wart miliony dolarów często jeździ metrem, dzieli się pieniędzmi z ekipami filmowymi i wspiera fundację w ciszy, bez rozgłosu, pokazując, że bogactwo nie zawsze zmienia charakter.